Witajcie, z tej strony Scorpion. Przed wami następny odcinek z gry Darksiders Genesis. Ostatnio tutaj sobie zakończyliśmy. Ja już tam poza nagraniem sobie wziąłem, no jak widać. Zresztą tutaj o, mamy to na mapie. Tą skrzynię też. No jaka była trochę nieproblematyczna, ale potrafiła lekko zirytować. Dobra, my możemy iść dalej, próbować tu, tu i spróbować wejść tam, żeby zdobyć te rzeczy, tu ewentualnie skrzynię, tę resztę przedmiotów. Pójść potem tu, no bo tu już ogarnęliśmy i tutaj chyba będzie coś. Ale czy w tym odcinku zobaczymy, jak to wyjdzie. Musimy pokonać szamańskich wodnych łowców, aby złamać ich pieczęcie. Już dwóch pokonaliśmy, jeszcze został jeden, jeśli chodzi o misje poboczne. Zniszcz gniazda larw, aby wypłoszyć ich królową. Jeszcze pozostały dwie, czy dwa te gniazda, okej. To co, ciśniemy, nie? Nie ma na co czekać. Mapę oczywiście jak najbardziej będziemy korzystać. Tutaj mamy blisko do zdobycia. Deszczowa dolina, ten element. Jesteśmy niedaleko jego. O, okej, jest tutaj zdolność do użycia. Bum. Dobra. Mamy robaczki. Tu chyba będzie kolejne gniazdo, mi się wydaje. No to zlikwidujemy je. A czemu by nie? A ile my mamy właśnie? Zaraz, to nie tu. dziesięć tysięcy dusz. No powiedzmy, że tak przeciętnie. Albo wręcz mało. No to jest całkiem spoko. Na razie będziemy używać. Może wrócimy do laserka. Zobaczymy. Wow, ale tych tutaj mamy energii. Przyda się. Jak to się mówi, na w razie W, nie?
No, niedługo zbliżają się święta, Sylwester, Nowy Rok. Ja chyba klona nie wypuściłem, albo zaraz tej mojej zdolności tak na to wychodzi. Dostał, o, rdzeń, to chcemy, jak najwięcej. Takiego robaczkę tyle będziemy ubijać. O, dobra. Gniazdo jest kolejne zniszczone. Pozytywnie. Ale tutaj mamy coś do zrobienia. To zrobimy tak. Ale to nie koniec. To nic mi nie daje. Bo potrzebujemy drugie. Zaraz znajdziemy. Tu jesteśmy. Nic tu jeszcze więcej nie było. Chyba nie, dobra. Wybaczcie, ale tutaj po prostu będę często manewrował mapą, zresztą jak w większości gry. Dobra, idziemy tam. Zobaczymy, co tu jest. Punkt obserwacyjny. I tu będzie Energy. Zgadza się. Tego też nim nie możemy wziąć. Dobra, mniejsza. Jesteśmy tu. Ale mnie ciekawi, co tutaj trzeba było dalej zrobić. Znaczy, nie w tym miejscu, tam. O, zombiaki? Gule? No spoko. Nieraz się zacinają. I bardzo dobrze. Lepiej dla mnie. Się zastanawiam, czy jednak zmienić tę moją amunicję, bo no owszem, fajnie jest dostawać te żytko, tylko wolałbym duszę, ja za nich duszę nie dostaję, nie? No i tutaj problemik jest właśnie.
Ach, uwielbiam to.
Chyba zmienię. Znaczy też ta amunicja, czy ten rodzaj broni ma taki pozytyw, że widzieliście, wali na pewną, że tak powiem, szerokość. A tamten laserek tylko taką jedną linię. Chyba że inne wam pokażę może. O właśnie, bo praktycznie nie pokazywałem. Tylko dwie. Dobra, a propos pokazywania, to może które dać? To było pokazywane, to też, bo to był ten laserek. Może te? Nie, nie jedynkę, tu jest jedynka, tu... Czemu nie chcę zmienić? Tu jedynkę. O, a tu dwójkę, dobra. O, to jest taki pojedynczy strzał, można go ładować. Jest mocniejszy i bach. Dobra, chwilę z nim pobędziemy. Otworzymy te wrota. A, brakuje nam jednego klucza. A ten klucz znajduje się tu. No, to ja się tam najwyżej wrócę albo poza nagraniem, albo z wami, zobaczymy. I otworzę te skarby, zdobędę. Bo one nie są obowiązkowe oczywiście. Dobra, no tu już dostajemy duszę, nie? I to jest to, co ja chcę. O! Skrzynia, fajnie. Z duszami. Nice. Niewiele było tych dusz, ale zawsze coś. Dobra, to co? Jakoś byśmy musieli tam się dostać. Ja się chyba wrócę. Chodzi mi dokładnie tu o to i przede wszystkim o to tu. No a potem tutaj. No i tak po kolei. No jak już tutaj jesteśmy, no to będziemy skupiać się, żeby coś tam zdobyć. Co, nie mogę tam wejść? Ale lipa. W jakiś sposób musi być przecież.
Deszczowa dolina, dobra. O! Jest kolejny szaman. No to go ubijamy. Idziemy w stronę fabuły. Wow, silny pocisk, jeszcze jak naładujemy. Pojedynczy, tak jak laser. Wow, dzięki stary. Zobaczymy, jak się naładuje cały. Mówię, postaram się wam pokazać. O, takie coś strzela. Takimi pociskami pojedynczymi. Gdzie mi tutaj?
To mój klimat!
Fatala ci sprzedaję i tyle. Dokładnie. It's my klimat.
To był ostatni. Bariera upadła.
Gites. To teraz co musimy zrobić? Zniszcz zdeprawowanego szamańskiego wodnego łowcę. Ale jeszcze to bym chciał tutaj zrobić. Tu gdzieś była skrzynia, jest. Duszyczki, duszyczki są moje. I o to chodzi. Ale tutaj mnie to ciekawi, no bo... Chwilunia. Nie z tej strony. Czy ja tu byłem? O, miniony. O, u góry widzicie? Tam coś jest. Chyba że już tam byłem. No albo trzeba się tam dostać. Nie możemy ich ubić. O, tego możemy. Zginie. Tego też. Yeah. Spoko broń. Czy tam amunicja. Nie no, tu trzeba tu coś ogarnąć. Dobra, idźmy dalej. Tu będzie chyba gniazdo. Tak.
Co się wracasz, robaczku? Boisz się opuścić gniazdo? Jest kolejny robal. Spoko ta broń. I nie powiem, nawet silna. Zabije prawie wszystko po drodze. Co słabsze, bo silniejszym to wiadomo. Trzeba pewnie kilka razy strzelić. Hehe, dobre, dobre. Podoba mi się. Robacki, robacki. Wy jesteście fuj. Ja dostał strzała, dobra. Jest królowa. No, wygląda podobnie jak wcześniej, tylko inny kolor i tego typu rzecz. Ale szybko się traci za to ta broń, amunicja. Wow, jaka fala. Ej, ej, ja chcę stąd uciec. A, wysyła te malutkie. Giń, królowa skarabeuszy. No jeszcze trochę. Co nam to robi? Chyba nic. Bynajmniej z daleka. Zaraz się nam od tego ammo skończy. Dawać ammo. No w sumie energia też by się przydała jak najbardziej. A, dostajemy jednak od tego. Tej fali. No to jest taki mini boss. Jest, padła sucza.
Zadanko możemy zaraz odebrać. Nagrodę. Królowa Skarabeuszy. Rdzeń. O! Poziom zdrowia o dziesięć procent, ale obniża siłę ataku i siłę gniewu o pięć procent. No to tak średnio. Zbierzmy co trzeba. Co się da. O, jeszcze level. Jeszcze jak zdobędziemy jeden taki rdzeń. Dobra, czyli tak. E tutaj mamy ukończone poboczne. No i pozostaje tylko zniszczyć zdeprawowanego szamańskiego wodnego łowca, ale to może w następnym odcinku. Zobaczymy. O, tutaj jest, zaczekaj, tam mogę to zniszczyć? Mogę, jest ammo. No. To mogę wziąć. Piknie. Mogę tam przejść? Mogę. Ale niewiele dało. To idźmy dalej. Skrzyniunia z energią. Gdzie jest ta? A, to była ta skrzynia, dobra, to teraz... O, tam jest coś. Zombiaki. Czy tam umarlaki, zwał jak zwał. Wow, dostał pięknego strzała. Na pysk. Może teraz wam inne amunicje, broń, moc pokażę. To już było, to było, to też. To grawitacyjne nie było. O. Tak strzela czymś takim. Co to robi? No to zobaczycie, ale jeszcze powerek zobaczymy. Przynajmniej wy. Tu były... O. Chciałem powiedzieć miniony. No i są, czekają. Zobaczcie, co to robi. No, tylko za słabe takie. To wciąga, ale... Nie wiem, czy takie duże miniony. Te mniejsze tak. O, widzicie? I to dotyka i bzz. Takie moim zdaniem takie sobie.
Chyba jedna ze słabszych takich mocy. Może jakiś tam potężny damage zabiera, nie wiem, ciężko mi stwierdzić. Jakoś się temu tutaj z wami nie przyjrzałem. No ale broń taka sobie, jak widzicie. Zmienimy na inną. A teraz statyczne. Nie, to o tak. O. O, i to to jest prąd. Pioruny. I to jest fajne o tyle, że przechodzi na kolejne miniony, nie? Dobra, tam jest czacha i ten. Może byśmy się w tą stronę skierowali. To później sobie powłączamy te lampiony, bo się da. Jak najbardziej. O, tak, ale jego nie zniszczyłem niestety. A jest z tym jakimś tam pseudo-questik. Czemu tam nie mogę wejść? Mogę. Idą. No dobra, to będziemy ich ubijać z góry. Tylko one tu przyjdą. Pod tą skałę i jak widzicie, przyszli. I nie mogę ich ubić. Dobra, ale coś tutaj mi nie gra. Trzeba wyżej się dostać. Nie chcę. Można. O, tam jeszcze coś jest. Chyba tędyk. Zaraz zobaczymy. Nie pamiętam, wiem, że można było się jakoś dostać. Albo stamtąd. Wodospad. O, zginąłem. Ciekawe. Nie chciałem, no ale zdarzyło się. No, a ten odcinek, o, widzicie, jak to działa? I ten, chciałem powiedzieć, ten odcinek chyba będzie poświęcony właśnie tej zniszczonej królowej. Wstają czy nie żyją? Nie, no ja już tutaj byłem i zginąłem. O! A, to byłem, dobra. Czyli się wróciłem. Czyli nie wziąłem na razie tego i tego, tu i tu. Idźmy dalej. Przydałoby się wziąć ten klucz i wtedy wrócić tutaj. No taka plansza, tak jak mówiłem, specyficzna. Ma swój urok i klimat.
Nie jest jakoś mega trudna. W miarę przyjemna, powiedzmy. O, te właśnie. Lampiony. Ale to tym trzeba zrobić. E, tym panem. Musimy jakoś zaznaczyć to. Wiem, że się da. Na pewno. Nie. Stąd? Wiem, że się jakoś dało, no. O, dobra. Ważne, żeby tamto zatrybiło. Można kolejne stąd uruchamiać. Następne. Tu już byłem. No właśnie. Bijmy te zombiaczki. Się chwilę z nimi pobawimy. O, jeszcze jest ten. Te koksy. No, tak to działa. No, pioruny nie są złe. Tylko że im więcej tych piorunów jest, tym potem te pioruny przechodząc na miniony, one się stają coraz słabsze, nie? Czyli najsilniejsze są te pierwsze, te wiązki, o tak, dobrze mówię, wiązki, a później już coraz słabsze, ale za to no taka powiedzmy broń obszarowa na wielu wrogów. Nie no, tutaj już byłem. To jest jakoś do ogarnięcia. Tylko mi się wydaje, że najpierw coś chciałbym z tymi tutaj lampionami. Wiem, kombinuję, kręcę się. Ale musi być jakiś konkretny sposób. A, skóry, no ale tam potrzebuję tego. Do, zapalić to. Wtedy jak zapalimy, to wiem, chyba tutaj w tym miejscu się pojawi ta kula taka, wiecie, do góry, nie? Co da możliwość przejścia. O, jest ten. Lampion zapalony. Tędy? Na ten nie.
Wow, nie to chciałem. Dobra. Użyłem jakąś moc. Nie, no on miał być. No ale to nic nie da, bo za daleko. Chyba nie z tej strony było. Nie, to nic nie da. Musi być widoczny. Albo i nie. Filunia. Nie, no musi być raczej odwrotnie. To musimy najpierw wziąć. No i mm, nie tak, dobra, whatever. Ja się z tym pobawię poza nagraniem, bo to nie jest obowiązkowe. To chyba był ten początek. Sprawdzimy to jeszcze. Tam wiem, że chyba można było się dostać, ale nie jestem przekonany do końca. Albo to tylko tak, po prostu. Element taki graficzny. Dobra, wiecie co? Żeby nie kombinować i nie łazić pół godziny jeszcze, no w tym miejscu odcinek sobie zakończymy. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!